Jakub Madej dla M M A Rocks, ze mną jest Piotr Hallmann po zwycięstwie na gali F E N siedemnaście. Cześć Piotrek.
Witam, witam, cześć wszystkim.
No zwycięski Piotr Hallmann, ale czy zadowolony z tego zwycięstwa? Zwycięstwo jednogłośną decyzją. Chciałeś to skończyć wcześniej? Myślałeś, że ci się wcześniej uda?
Znaczy sugeruję, że powinien być niezadowolony? Trochę, o.
Znaczy mi mikrofon słabo zbiera i dlatego tak trzymam.
A. <laughs>
Moim zdaniem rywal z rekordem cztery zero to mogłeś podejść do tego tak, że to jest poniekąd walka na odbudowanie, no i poradzisz sobie może z nim szy-, szy-, szybciej. No jak ty właśnie do tego podchodziłeś?
No nie wiem, jak ty to odbierasz, wiesz. cztery zero rywal, no to też dobry, wiesz. Ten rekord nie, nie, nie jest taki, żeby mówił, że, że temu rywalowi czegoś brakuje. Też dał walkę, wiesz, no dostosował się w ten sposób, nie, nie byłem w stanie, wiesz, no tam tych trochę ciosów zadałem, nie byłem w stanie też z tej płaszczyzny skończyć. A, a czułem się tak, że kontrolowałem cały czas, wiesz. Nie, nie chciałem też ryzykować, że tak powiem.
Kondycyjnie jak się czułeś na, na przestrzeni tych trzech rund? Wszystko było dobrze?
Tak, tak, nie, nie, nie było jakichś tam braków kondycyjnych.
Powrót do starego, znaczy starego, no swojego klubu tak naprawdę po, po tej przygodzie w Tajlandii. No chyba nie żałuję, że wróciłeś i, i wszystko dobrze się teraz układa. Jak to odczuwasz?
Nie, nie, zawsze świetnie się czuję w Mighty Bulls i to było kwestią czasu, kiedy tam wrócę tak naprawdę.
Czyli teraz cały czas kontynuujesz z nimi, z nimi przygodę.
Tak, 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 tak samo ze Zbigniewem Tyszką i jeszcze teraz CrossFit Trójmiasto. To też świetne miejsce do przygotowań kondycyjnych, polecam wszystkim sportowcom.
Masz już plany na przyszłość? Jak mniej więcej będzie wyglądać twoja przyszłość? Masz już jakieś zaplanowane walki, czy, czy jeszcze nic nie wiesz?
No przed wakacjami chcę się pobić, ale nie wiem gdzie jeszcze, nie?
Mm, powiedz coś jeszcze o, o walce. Czy rywal czymś cię zaskoczył? No widać tu trochę podbite oko. Trafił cię? Czułeś te ciosy?
Nie, no wiadomo, to jak, jak to w tym parterze, wiesz, czasem jakiś tam cios wejdzie, czasem nie, nie jest tych ciosów, one nie są za mocne, ale takie właśnie na napuchnięte oko może się zdarzyć, wiesz.
Wydawało mi się, że też skręcał się bardzo w tym parterze. Czułeś jakieś zagrożenie z jego strony, czy, czy jednak go nie było?
No dzięki Zbigniewowi Tyszce nie, raczej wiem jak ten. Mamy treningi te, też chłopaków z Piranii, także ten parter trochę nam się poprawił, że tak powiem.
Przyszłość związana tylko z organizacją F E N, czy, czy myślisz już o jakichś występach za granicą? No bo podejrzewam, że w Polsce, w Polsce y, tylko F E N.
No nie wiem, jakie twoje podejrzenia na czym bazują. Ja nie mam planów, to zobaczymy następną walkę, będę się wtedy zastanawiał. A, a...
Czemu moje podejrzenia? Ja nic nie wiem, tak pytam tylko.
Nie no, powie-, powiedziałeś, że podejrzewam, że jeżeli chodzi o Polskę, to organizacja F E N, no to wiesz, parafrazując ciebie, powiedziałem, że twoje podejrzenia nie tego, nie?
Czyli jakieś propozycje są z innych organizacji?
Kurde, no wiesz, no, ty, ty, jestem doświadczony, mam jakiś tam swój rekord, myślę, że, że kwestia Kwestia tych propozycji jest otwarta, wiesz, no zobaczymy, parę walk stoczę, na, na, na razie jeszcze nie mam nic podpisanego i nie szykuję się, żeby coś podpisać, zobaczymy, co się wytoczy, nie?
No ale właśnie, nie mówię już, jaka to jest organizacja, ale podpisując ewentualnie kontrakt z jakąś organizacją, to będziesz tak patrzył przyszłościowo, bo, no bo jednak skupiasz się na tym powrocie do...
Każdy podpisując kontrakt z organizacją, no to już wie, że tam zostanie przez dwa lata albo ileś, więc, więc chcę, chcę jakiś fajny, jak, jak już jakiś fajny kontrakt, wiadomo, nie? No z czegoś żyć trzeba.
No i organizacja F E N umożliwia ci właśnie pójście do U F C w takim momencie, czy możesz zdradzić właśnie, jak ten kontrakt wygląda?
Tak, umożliwia mi, nie, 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 nie robię mi żadnych problemów, jestem im za to wdzięczny, mam gdzie się bić, zwłaszcza tutaj w Trójmieście.
Dobra, z mojej chyba strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, chwilę dla ciebie.
Autobroker, Vipro, Pitbull, Dietetika, M M L, Toko Sushi, Fitburger i w rodzinie, przyjaciołom i wszystkim bliskim, którzy mi kibicują.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Hej.
Dzięki.
Okej, dzięki.